Siema, bakteria Piknik TV. Zapraszam Was po zimowej przerwie na kibolskie relacje. Tym razem pod lupę weźmiemy sobie 21. kolejkę Ekstraklasy. W tym wydaniu zobaczycie m.in. Ruch pokonany na trasie, Piro na górce, 15-lecie UJB. Zapraszam na piknik! Ligowe granie rozpoczęte zostało meczem Ruchu z Cracovią. Niestety goście nie mogli pojawić się na Cichej z powodu zakazu, jaki otrzymali za derby. Niebieskich tego dnia wspierały liczne delegacje Widzewa oraz Wisły ze swoimi czołowymi flagami. Na płocie pojawił się również transparent Paulek wracaj do zdrowia, skierowany do zasłużonego pracownika klubu, który przez lata dbał o stan murawy stadionu. Przy okazji tego meczu nie można nie wspomnieć o innym zdarzeniu, które miało miejsce w ten weekend. Przez przypadek na trasie doszło do spotkania koalicji Ruch i Wisła kontra Legia i Zagłębie. Lepiej z tej potyczki wyszła warszawsko-sosnowiecka koalicja, jednak ich przewaga liczebna była prawie dwukrotnie większa. Stosunek zawodników wynosił 70 do około 140. Co ciekawe, obydwie ekipy tego dnia czekały na Wisłokę i Siarkę zmierzającą na Torcida Cup. Wracając do meczu niebieskich z Pasami, to na trybunach w Chorzowie zasiadło ponad 6000 widzów.
W 66. minucie spotkania mamy zmianę w drużynie.
Termalica pojawiła się w Poznaniu w jakieś 40 osób. Mieli ze sobą 3 flagi oraz sektorówkę. Pomimo niezbyt atrakcyjnego rywala i mroźnej atmosfery, poznański kościół tego dnia prezentował się dość okazale. Na płocie zawisło sporo flag, w tym także płótno arkowców, którzy tego dnia wspierali kolejorza. Wisiał też transparent zapraszający na 7. Marsz Zwycięstwa Powstania Wielkopolskiego. Jak wiadomo, Lechici mają zakaz pojawiania się na meczach Pucharu Polski, jednak klub złożył dokumentację odwoławczą w sprawie tych spotkań. Chodzi oczywiście o umożliwienie zobaczenia na żywo kolejorza u siebie na meczu z Pogonią Szczecin 2 marca, a także opcję wyjazdu na finał Pucharu Polski. Na ten mecz czekają wszyscy, szczególnie że są spore szanse na wielkie spotkanie zgodowe z Arką. Spotkanie Lecha z Niecieczą obejrzało na żywo jakieś 10,5 tysiąca widzów.
Ten mecz mógłby być hitem kolejki, jednak w Gdyni sektor gości był zamknięty. Arkowcy na samym początku spotkania urządzili mały pokaz pirotechniczny. Na górce wisiały transparenty z pozdrowieniami dla ziomków po drugiej stronie muru. Gospodarze wspierani byli tego dnia przez swoje zgody. Najliczniej stawiła się Gwardia Koszalin, której delegacja liczyła jakieś 50 głów. Ten mecz na żywo obejrzało trochę ponad 9000 widzów.
Kochani, naprawdę przypomnijmy, że rzucanie przedmiotami jest zabronione wobec klubu po przerwanym meczu, tak więc zapraszam Państwa pierwsze minuty wznowienia tej rundy mecz Arka Legia. I naprawdę zachowujmy sportowy doping.
Do Gdańska udała się 770-osobowa grupa kiboli z Białegostoku. Goście podróżowali specjalem. Na płocie wywiesili kilka flag i prowadzili solidny doping przez całe spotkanie. Grupa UJB tego dnia świętowała swoje 15-lecie i z tej okazji zaprezentowana została oprawa. Na płocie wylądował transparent 2002-2017, a nad głowy fanów powędrowała sektorówka z hasłem Ultras Jagiellonia Białystok 15 lat. Po bokach pojawiło się flagowisko, a całość upiększyła pirotechnika.
Środków pirotechnicznych. Proszę nie używać żadnych środków pirotechnicznych na trybunach. Apeluję również o nierzucanie żadnych przedmiotów na płytę boiska. Apeluję również o nierzucanie żadnych przedmiotów na płytę boiska. Proszę o nierzucanie żadnych przedmiotów na płytę boiska.
Gospodarze na tym meczu wypełnili dolną część młyna i dobrze dopingowali swoją drużynę przez całe spotkanie. Nie zabrakło także obustronnych uprzejmości. Ten mecz w Gdańsku obejrzało ponad 15 tysięcy widzów. Niestety to już wszystko. W tej kolejce większość spotkań odbyła się bez udziału kibiców gości. Jeśli chcecie przypomnieć sobie, co działo się przed przerwą zimową, to mam dla Was odcinek specjalny z najlepszymi meczami. W tej rundzie otworzyliśmy także sklep z kibolskimi gadżetami. Zapraszam Was na pikniktv.kapsel.pl. Wbijajcie też na Face'a oraz subskrybujcie nasz kanał, żeby być na bieżąco. Oglądajcie Piknik TV!